1, 2, 3,
Tak jest, piątek piątunio, 17 lipca. Witam Państwa serdecznie. Właśnie przed chwilą można by powiedzieć, że zakończyliśmy metalową wojnę. Słuchajcie, wydarzenie trwało 2 tygodnie, zażarte boje, szczęk metalu. Impreza zakończyła się 13 W sobotę 12 ostatnie walki do późnych godzin, 13 w poniedziałek o 8 wszystko zostało zamknięte, podsumowane. Wczoraj już w czwartek 16 lipca można było odebrać nagrody, lecz obligacje i inne specjały wylądowały właśnie przed chwilą. Przed chwilą też wróciłem z pracy, szybciutko podbiegłem do komputerka i dostałem od znajomych właśnie newsa, aby już Wam wszystko to pokazać. Będziemy to odbierać. Ledwo co po zalogowaniu. Mamy tutaj <clears throat> pokwitowanie, dodano naklejkę najlepsza dziesiątka metalowej wojny razy 6. Dodano nagrody, medal za wydarzenia, bohater metalowej wojny, dodano naklejkę uczestnik metalowej wojny razy 6, dodano styl stróż korony, na który bardzo, bardzo czekałem. Przypomnę jeszcze raz, trzeba było zaklasyfikować się do pierwszych 4000 graczy, aby otrzymać ten po raz pierwszy wypuszczony kamuflaż 3D, a jak wiecie, na kamuflażu 3D jestem łasy. Tak jest, jak misio na miód. No i oczywiście medal za wydarzenie następne i stal <laughs> damasceńska, czyli taki tutaj dodatkowy bonusik. Ci, którzy rzeczywiście się zakwalifikowali i zaklasyfikowali. Zaraz tutaj zobaczymy, weźmiemy sobie Chieftaina. Na początku zobaczymy te naklejeczki, jak to w ogóle wygląda. Mamy tutaj, <clears throat> możemy w jakimś miejscu, co byśmy to zbliżyli, top 10. Potem mamy taką tutaj uczestnik metalowej wojny. No nie, nie, chodź tutaj, nie rób nam tego, tutaj na wizji. Tak to właśnie wygląda. No i to by było na tyle, tak? 6 i 6. Tutaj przejdziemy do kamuflażu, zestawy stylizacyjne i ściągniemy sobie tutaj oczywiście damasceńską stal, żeby nic nam tutaj nie popsuło. Zastosuj, wyjdź, tak należy zrobić, przerzucimy sobie potem. No i oczywiście pierwsze tutaj stróż korony. Oczywiście jutro nie omieszkam nagrać filmiku ze stróża korony w playliście. No chodź, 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 chodź. Jest tutaj, jest tutaj. Jak to wygląda? Proszę, proszę. Well, well, well. Może nie będę... No jest. Baby Alex, tak. Wygląda bardzo realistycznie. Shake.
The Rose. Dobrze. Zastosujemy, wyjdziemy. No i przede wszystkim, ależ naprawdę jest niezły. Naprawdę nic dodać, nic ująć. Bardzo realistyczne te blachy, naprawdę. Powiem wam, lodzio miodzio. No, ale na co tygryski najbardziej czekały? No to mamy to tutaj. Tak jest, metalowe wojny. Zobaczymy, na ile nam wystarczy. To wszystko już miałem, także nic tutaj nie robiłem. Bla, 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 bla. No i mamy. Mamy do dyspozycji i nam chodzi oczywiście, podstawą tu jest... O. Oink, oink, oink. Łyk. Pokwitowano legendarny klanowy, la la la. Pokwitowano jakiś emblemat niedźwiedź, emblemat gwardzisty. Dodano napis 112, proszę, proszę, Object 907 i dodano jedno miejsce. Słuchajcie, nie wiem, co to w ogóle dodano napis 112, ale zaraz to zobaczymy. Pojazd nagroda niedługo trafi do twojego garażu. Oj, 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 od razu przeniesiemy się do niego. Ja bym chciał od razu to zobaczyć. Nie ma to tamto. Gdzie my to mamy? Tak, sekcja Sowiecki Sojuz. Sekcja Sowiecki Sojuz i nam chodzi o to, gdzie to jest. Gdzie to jest? Chodź tutaj, chłopcze. I łyk. Tą załogę od razu tutaj podziękujemy tym panom. Panowie raczej nie nadają się do niczego. Tutaj trzeba włożyć już załogę troszeczkę skokszoną. Tak to będzie, tak to będzie. Pyk. I oczywiście będzie filmik jutro, pewnie odcinek garażowy z 907 na bank. Załoga była z... O. Tu trzeba wyślij. Tak jest. 430U trafi do 907. Tutaj czekaliśmy. Jest, wszystko jest jak trzeba. Tak to wygląda.
No, jest. Jest piękne dziecię to. Marzenie ściętej głowy kiedyś. Teraz oczywiście Chieftain wszystko tutaj wypaczył. Włączymy szkolenie. Obsługę może tutaj też trzeba jakieś raz, dwa, dwa haeczki. 21. O, będą 3. Trudno. Jakoś będziemy musieli z tym żyć. I pyk, pyk. I dodatkowe racje bojowe. Oj, oj, oj. Tak jest. Przygotujemy sobie już tutaj na jutro. I mieliśmy jeszcze sprawdzić wygląd, tak? Wygląd, mamy tutaj jakieś kamuflaże dostaliśmy. O co tutaj chodzi? Legendarny klanowy. No, pokaż tutaj, pomaluj cały pojazd. Ok, tak wygląda legendarny klanowy. Piasku tutaj. Aha, i cały czas można go pomalować na legendarny klanowy. Wiem, o co chodzi. No, gdzie ten kamuflaż? Dobra, jest. Aha, czyli te stare takie emblematy i napisy. Niedźwiedziek. Tutaj emblemat gwardzisty. Ci, którzy nie mają, ci, którzy mają, to wiadomo. Piękne dziecię to. CCCP. Dobrze, tak to właśnie wygląda. I napisy. A napisem jest 112 sobie możemy tutaj szczelić. Dobrze. Ale my sobie nie szczelimy, bo my czekamy mianowicie i tutaj oczywista oczywistość, łyk. <laughs> Nie może być inaczej. Łyk. I della łyk. No. Pojazd absolutnie szturmowy, ale my przenosimy się dalej do odbierania nagród, bo nie o to też nam chodziło. A mianowicie chodziło nam w tym wszystkim, całym przedsięwzięciu o właśnie grafit. Pyk. Styl grafit. Styl sezonowy. Czołg był wyposażony w trały przeciw minowe, dodatkowe zbiorniki na paliwo, wybuchowy pancerz reaktywny i wyrzutnie granatów dymnych. Pojazd miał również zamontowany system obrony przeciwrakietowej, odplot, bla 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 i wyposażenie do przekraczania głębokich rzek. No ba, ba. O to właśnie chodziło. Dostanę, dostanę, wszystko, zamknij. Garaż, garaż, panie. I oto Polska walczyła. Jest i grafit. Wow. I o to mi chodziło, słuchajcie. No przecież ten karabinek jest. Szkoda, że nie do przodu. No ja myślę, że on powinien z tego w grze strzelać. Przecież to przebiłoby nie jeden pojazd. Czad. Słuchajcie, jutro ten styl 3D na pewno ląduje na kanale. Jeszcze zobaczymy, jak on się tutaj ślini w gra. Wow! Te gąsienice są po prostu ogień. Mistrzostwo świata. Mistrzostwo świata. On powinien strzelać z tego karabinu. No dobrze. Popodniecaliśmy się, niezdrowo to jest. I zostało nam 2660. To zjada ostatki, ten jest piękny i gładki. I chyba już nas nie będzie stać. Pierwszy oczywiście temat to są obligacje. Czekajcie, ile kosztuje? Aha, dziewczyn to mam, ja mam pełno. Książeczka 900. Nie, obligacje dla mnie są najważniejsze. Tu się. Tak. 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 I już. No nie mamy. I zostało nam 860. Patrzcie, idealnie na babkę. Idealnie na babkę. Jeszcze 60, czyli będzie można 50 wydać na jakieś... O nie, nie naklejki. Jeszcze za 50 to jakieś rezerwy. Ok, na pewno babka. Członkini załogi, jasne. Odbierz. Sweet, sweet. I zostało nam 60 i za 60 jakieś tutaj premie sobie odbierzemy. I słuchajcie, praktycznie do zera, także pozostało nam 10 punktów sławy i operację Cornichon, metalową wojnę uważam kompletnie za zakończoną.
Tak, w koszarach się pojawiła. Pyk, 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 pyk. Mamy tutaj coraz więcej nam się zbiera. Tak to u nas wygląda. O to walczyliśmy w tym sezonie. Słuchajcie się, podzielcie się opiniami, co wy wybraliście z tegorocznej lipcowej kampanii. Z Państwem już się żegnam i jutro na pewno na kanale pojawią się odcinek garażowy o 907 i oczywiście odcinki stylów 3D właśnie z Objecta 907, tych unikatowych styli i oczywiście z Chieftaina. Z Państwem się żegnam, naprawdę było miło. Przyjemnego weekendu, a my oczywiście kończymy i zamykamy wszystko i zaraz spotykamy się u mnie na streamie, żeby się pośmiać i omówić to, co się działo. Słuchajcie, przyjemnego weekendu jeszcze raz i widzimy się przypuszczalnie jutro na streamie i w filmikach. Pa, pa, dziękuję, przyjemnego. To się gdzieś wyłącza. Pa.
1, 2, 3, go!